Najnowsza aktualizacja systemu iOS, czyli iOS 13, wprowadza szereg nowości, które sprawiają, że korzystanie z urządzeń z logo nadgryzionego jabłka jest po prostu fajniejsze. Jedną z takich dodatkowych funkcji jest magiczne zamienienie iPadów i iPhone'ów w konsole. Oczywiście trochę przesadzam, ale wcale nie tak dużo, bo chodzi o możliwość podłączenia padów od Xboxa One i PlayStation 4 właśnie do iPadów i iPhone'ów działających na iOSie 13. Jak się do tego zabrać, jak podłączyć te kontrolery, zaraz Wam wszystko wyjaśnię. Zaczniemy od DualShocka 4, czyli bezprzewodowego pada do PlayStation 4. Wszystko, czego potrzebujemy, to urządzenie z iOS 13 i nowszym, czyli iPad lub iPhone oraz pad do PlayStation 4. W urządzeniu od Apple przechodzimy do ustawień. Na liście znajdujemy zakładkę Bluetooth i jeśli macie Bluetooth wyłączony, no to musicie go włączyć. Teraz bierzemy w dłonie kontroler DualShock 4 i przytrzymujemy przez kilka sekund łącznie przyciski PS oraz Share, a potem czekamy, aż zamruga światełko kontrolera. Na liście dostępnych urządzeń bezprzewodowych wyświetli się nazwa pada i kiedy ją wybierzecie, oba urządzenia się połączą. O prawidłowym połączeniu poinformuje Was światełko na padzie. No i to tyle działań. Teraz możecie spokojnie grać na padzie od PlayStation 4, czyli DualShocku 4 bezprzewodowo na iPhone'ie albo iPadzie. No to teraz bierzemy się za kontroler od Xboxa One i tutaj jest trochę trudniej z tego względu, że dopiero te nowsze pady dostały Bluetooth, dzięki któremu mogą się łączyć właśnie z urządzeniami typu iPad czy iPhone. Ale to też wbrew pozorom nie jest takie trudne, jeśli chodzi o ich podłączenie. W iPadzie lub iPhone'ie przechodzimy do ustawień. Na liście znajdujemy zakładkę Bluetooth i jeśli macie Bluetooth wyłączony, trzeba go włączyć. Teraz bierzemy w dłonie kontroler od Xboxa One i włączamy go za pomocą przycisku Xbox, który znajdziecie na środku obudowy pada. Kiedy pad jest już włączony, należy wcisnąć mały przycisk Connect umiejscowiony w górnej części tyłu kontrolera. Na liście dostępnych urządzeń bezprzewodowych wyświetli się nazwa pada i kiedy ją wybierzecie, oba urządzenia się połączą. O procesie parowania informuje migająca dioda przycisku Xbox. No i to tyle. Gotowe. Możecie teraz bez problemu grać na iPadzie lub iPhone'ie przy użyciu pada od Xboxa One. No jak widzicie, jest to dość proste, a bardzo mocno zmienia komfort grania na iPadzie czy na iPhone'ie. Przede wszystkim na iPadzie, bo mamy tutaj duży ekran i faktycznie w pewnym sensie zamienia trochę iPada w konsolę. Szczególnie w momencie, kiedy mamy usługę Apple Arcade, gdzie mamy dużo fajnych gier w abonamencie i właśnie część tych gier obsługuje też pady. No właśnie, tutaj jest jeszcze kwestia, które gry i czy wszystkie gry obsługują pady od Xboxa One i od PlayStation 4, czy jakiekolwiek pady. Nie, niestety nie, nie wszystkie gry w App Store obsługują pady. No ale jak dojść, które gry obsługują pady? No i to szukanie wcale też nie musi być takie trudne, jak mogłoby się wydawać, ponieważ w sieci powstała strona, która ma listę gier obsługujących pady. Znajdziecie ją tutaj w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że ten prosty poradnik okazał się dla Was przydatny. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i widzimy się przy okazji następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!